Witajcie. Dzisiaj troszeczkę słów na temat drona, który od niedawna zakupiłem. Jak widzicie, jest wielkości praktycznie Technisata Violi trzy, jak i też L G Stylusa dwa po złożeniu. Zajmuje, jest bardzo praktyczny, nie zajmuje wiele miejsca, tak więc można go zabrać wszędzie. Za chwileczkę go troszeczkę bardziej omówię. W tej chwili jest złożony, zaraz go rozłożę. Przede wszystkim rozkładamy w pierwszej kolejności te pierwsze tutaj skrzydła, a raczej śmigła, tak jak w tej chwili. Później te na dole mamy, robimy to w ten sposób, nie w bok, tylko do góry. I tak się to prezentuje właśnie w całości, tak jak tutaj widać. Osłona obiektywu. I tutaj mamy wejście U S B C do ładowania, jak i również wejście na kartę. Tutaj na górze mam naklejony już numer operatora, bo trzeba to zrobić, ale docelowo po prostu zamówię sobie taką aluminiową płytkę na Allegro, będzie to solidniej wyglądało. Mamy tutaj przycisk do kontrolowania poziomu naładowania baterii, jak i również do uruchomienia urządzenia. Podejrzeć możemy sobie również tutaj, jak wcisnę, też się te kropki zapalą. Różni się ten dron od jedynki tym, że ma zupełnie innego pilota oraz troszeczkę mniej od niego waży, ale ma za to z kolei większe zasięgi. Można sobie spokojnie na pięć tysięcy metrów się nim oddalić, pod warunkiem, że nie ma jakichś zakłóceń w okolicy. U mnie niestety są, więc nie testowałem jeszcze dalekiego zasięgu. Pilot do niego wygląda tak. Pokażę go później bliżej i omówię poszczególne przyciski. Tutaj mamy w oryginale osłonę obiektywu. Ja na to mówię obiektyw, droniarze mówią na to gimbal. Ale przed rozpoczęciem nagrywania czy przed startem należy ją zdjąć. Wtedy urządzenie sobie skalibruje, że tak powiem, poziom, w jakim się znajduje.
Niewielkie urządzenie, można je wszędzie zabrać, praktyczne. Bateria wystarcza nam na około trzydziestu jeden minut lotu lub trzydziestu trzech w zawisie. Żeby latać takim urządzeniem i nagrywać, no to musimy się zarejestrować na stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Następnie mamy wygenerowany kod, który należy nakleić na tego drona, tak jak ja tutaj zrobiłem. Oczywiście możemy yy, to napisać na kartce i nakleić taśmą, ale można też zamówić tą wersję aluminiową, o której już wspomniałem. W tej chwili tutaj słyszycie pilota. Jeżeli nie jest podłączony, to po pewnym czasie się, że tak powiem, wyłączy. Urządzeniem no, dla testu można je uruchomić również bez smartfona. I z, zaraz to zrobię i pokażę. Jeśli chodzi o samą kamerę, nagrywa ona obraz w cztery K, natomiast nie ma tutaj funkcji nagrywania dźwięku, bo w każdym dronie po prostu nie ma mikrofonu. Można to rozwiązać w ten sposób, że po prostu tutaj na górze jakoś solidniej przymocować inną zewnętrzną kamerę. Oczywiście nagrywanie trzeba wtedy włączyć wcześniej i wtedy ten dźwięk się zarejestruje. W tej chwili no, dźwięk pracy silnika będzie, słysza-, będzie słyszany, bo będę to nagrywał z telefonu, więc on ma mikrofon, więc pracę tego silnika wychwyci. W tej chwili się już pilot wyłączył. Dron waży czterdzieści dziewięć gram, więc poza rejestracją na stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego nie musimy praktycznie nic robić, ale warto by było skończyć tamte uprawnienia, które są na stronie, mianowicie A jeden i A trzy. Wtedy pozwoli nam latać to większymi jednostkami z dalszym troszeczkę zasięgiem. Jeśli chodzi o nagrywanie, samo nagrywanie, no to nie sprawia właściwie to żadnych problemów. Możemy sobie to w aplikacji ust-, ustawiać zarówno pod kątem barwy, jak i też jakości tych filmów. Mogą zarówno ważyć mniej, jak i więcej. To już tam kwestia po prostu ustawień. No i za chwileczkę pokażę Wam to wszystko, jak to się zachowuje z bliska. Opakowanie zawiera, akurat kupiłem w zestawie, więc zawiera dodatkowo e, przewody e, z U S B C na e, inne, również inne wejścia. Tutaj mamy w tej chwili takie. Kolejny przewód też jest z U S B, z U S B C na inne wejście, też do telefonu lub tableta, w zależności tam kto jakie urządzenie używa. Tutaj mamy dodatkowe rączki tutaj do pilota, dodatkowe śmigła. Jako że to był zestaw z kartą pamięci, to również ona była w komplecie. Śrubokręcik do wymieniania śmigieł oraz instrukcje w kilku językach, jak również kartę gwarancyjną. Ale mamy tutaj również instrukcję w języku polskim, gdzie jest wszystko solidnie napisane. Należy się oczywiście z tą instrukcją obsługi zapoznać. Tutaj za chwilę przejdę na tryb nagrywania kamery. Mamy tutaj w tej chwili takie. Nie jest to może za dużo, ale no nie ma też co narzekać. Tutaj sobie przygotujemy punkt do e, testu silników. Włączamy. Tutaj trzeba na razie no, wcisnąć drugi raz. Raz. Jak w tej chwili on się ustawia. No jeżeli mryga tak na zielono, to jest gotowy do pracy. Tutaj włączamy sobie pilota.
Również jak pojawi się taki dźwięk, to znaczy, że pilot jest podłączony do drona. Tutaj mamy zmia- możliwość zmiany trybu z normalnego na sportowy lub tego nie testowałem jeszcze. Tutaj jest automatyczny powrót do bazy. Tutaj mamy zmianę z wideo na zdjęcia, natomiast tu u góry mamy przycisk do nagrywania lub też do robienia zdjęć. Tutaj jest podłączony oczywiście przewód, który podłączamy do telefonu, jeśli chcemy mieć podgląd z kamery. Tym pokrętłem sobie regulujemy, tak jak w tej chwili ja tutaj pokażę, jak się tutaj o, obiektyw, jak widzicie, zmienia położenie. Natomiast tutaj tego przycisku jeszcze nie wypróbowałem. Tym przyciskiem sobie startujemy góra, dół w poziomie. Natomiast tym w poziomie przód, tył. W tej chwili go uruchomię. Nie wiem, czy zrobię to jedną ręką, ale spróbujemy. Spróbować nie zaszkodzi. Zobaczymy, czy się... No jednak nie bardzo. Muszę to zrobić dwoma rękami. No i silniki nam w tej chwili na, tak na postoju pracują. Znaczy, że jest prawidłowo. Tutaj tym drążkiem w tej chwili yy, przesunę do przodu, to zwiększę mu moc. Kot w tej chwili zaciekawiony, co się tu dzieje. No i startujemy. Jak widać, ustawiłem tutaj na kamerę na przód. Tak to mniej więcej brzmi. Tutaj jeszcze pokażę, jak się ten obiektyw opuszcza z tej perspektywy. No i tutaj sobie podnosimy tym drążkiem do góry, jak również na dół.
W tej chwili kamera jest ustawiona do tyłu, to tym się cofnę troszeczkę do tyłu. Bok. No a tutaj sobie obracamy, tak jak wspominałem, kamerą w którą stronę w zależności jak chcemy, żeby patrzyła. No i lądujemy. W celu wygenerowania sobie właśnie numeru operatora rejestrujemy się właśnie tutaj na tej e, stronie. Ja już jestem zarejestrowany. Tu mogę sobie kliknąć.
Wydarzeń powróćmy jeszcze na moment do tematu wczorajszych wydarzeń pogodowych.
No i tutaj mamy profil, jak również
Powie nam Mariusz
certyfikat kompetencji, który jest, który można zrobić właśnie tutaj online. Natomiast potrzebujemy jeszcze aplikację DroneRadar. Potrzebujemy właśnie tej aplikacji, niezależnie od tego, czy latamy nad własnym podwórkiem, czy nie. Trzeba zgłosić każdy lot. Chociaż też uważam to za głupotę, bo wiadomo, że jeśli latamy nad, na wysokości czterech metrów nad ziemią, to nikt nam w tyłek nie wleci, tak jak również w, w obrębie własnych budynków. Tak ona właśnie wygląda. No i dobra, to na tyle.